Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy puree z grochu. Potrzebować będziemy 40 deko łuskanego grochu. Groch wypłukałam. Zalewamy wodą, tak 2 cm nad powierzchnię. Przykrywamy i gotujemy około godziny czasu pod przykryciem. Po zagotowaniu groch zmniejszamy, pamiętamy o częstym mieszaniu i w razie potrzeby dolejemy wody, bo groch musi mieć konsystencję taką bardziej stałą. Będziemy potrzebować tak 2 łyżki domowego smalcu, przepis znajduje się na moim kanale, <clears throat> a groch doprawimy solą, pieprzem <clears throat> i majerankiem. Jeżeli lubimy groch, przepraszam, kminek, możemy dodać kminku. Groch gotujemy na małym ogniu. Tak wygląda groch gotujący się i należy go podczas gotowania doprawić. Ja lubię kminek, możemy dodać cały lub mielony. Ja lubię kminek. Kminek ułatwia trawienie i dodajemy kminek, dodajemy majeranek, przykrywamy i dalej gotujemy. Pamiętamy o mieszaniu. Groch już mamy ugotowany. Teraz należy go doprawić solą, pieprzem i ja miksuję. Możemy podać w takiej formie, jak jest, ale ja groch miksuję i podaję z przysmażoną kiełbasą z cebulką. Można również podać z golonką, ale to już jest dobrowolna rzecz. I teraz groch miksuję. Puree z grochu już mam zmiksowane i tak jak wspominałam, na końcu dodajemy 2 łyżki tłuszczu i należy to bardzo dokładnie pomieszać.
Tak, i puree z grochu mamy gotowe. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl. Puree z grochu. Ja podaję to w takiej formie i tutaj dam podsmażoną kiełbasę z cebulą. I danie mamy gotowe. Tak wygląda puree z grochu.